Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Oto słowo Pańskie.
Duchu Święty, tak bardzo upragniony przez nas, za którym tęsknimy, którego oczekujemy, prosimy, abyś przyszedł. Pokornie błagamy, abyś zstąpił na nas, aby Ojciec posłał nam Ciebie przez Jezusa, przez zmartwychwstałego Jezusa. Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź jak deszcz, przyjdź jak burza. Duchu Święty, przyjdź teraz w czasie proklamowania Słowa Bożego, które będzie głoszone także w tej homilii. Przyjdź, Duchu Święty, namaść mnie. Pokornie Cię proszę, przemawiaj. Niech spełni się obietnica Jezusa, który powiedział, że Duch Ojca Waszego będzie mówił przez was. Że Ty potwierdzasz naukę, Panie Jezu Chryste, znakami, które jej będą towarzyszyć. Niech tej nauce, którą będę głosił w imię Twoje, Jezu, towarzyszą znaki i cuda Twojej miłości. Wyciągnij swoją prawicę, Jezu, nad nami i dokonuj wielkich rzeczy, jakie innym pokoleniom, które były przed nami, nawet się nie śniło. Przyjdź, Duchu Święty, przez Jezusa od Ojca. Przyjdź, namaść mnie i otwórz serca tu obecnych, aby się spełniły słowa, które powiedziałeś Ty także, Panie Jezu Chryste, przez świętego apostoła, że jesteś sprawcą życia wiecznego dla wszystkich, którzy Cię słuchają. A więc daj nam łaskę, Jezu, dzięki Duchowi Świętemu, abyśmy słuchali słów Bożych, bo kto jest od Boga, to słucha, to nie zamyka się na słowa pochodzące od Boga. Przyjdź, Duchu Święty, przez Maryję, słuchającą słowa. Przyjdź. Na początku chciałbym was ostrzec. Na początku tej homilii, którą teraz zacząłem, takie małe ostrzeżenie dla was. Ponieważ jestem bardzo taki ospały tą pogodą, zmęczony. Wczoraj brałem udział na spotkaniu odnowy, dzisiaj też mało spałem, dlatego może być tak, że powiem jakąś herezję. Że to, co powiem, to może być niekiedy heretyckie. Że może powiem jakieś święte głupstwa. Że powiem jakąś świętą herezję, w cudzysłowie. Dlatego jeżeli coś takiego zdarzy się, będę panował nad tym, nad moim językiem, żeby nic takiego nie wypowiedzieć, ale jeżeli coś takiego będzie, to proszę, żebyście wiedzieli, że ojciec Daniel akurat w tym momencie gada jakieś głupstwa i nie będziemy Posłuchać. A to już się zdarzyło mi nieraz. Chociaż proszę Ducha Świętego i wszystkich świętych i modlę się, kiedy mam głosić słowo, żeby mi pomogli, żeby i Duch Święty też, i Maryja, wszystkie niebo i ziemię, i czyściec, żeby tylko mówić to, co Bóg chce. Ale zdarzyło mi się już to kilka razy. Podam kilka takich przykładów. Raz na homilii powiedziałem takie głupstwo. Wiecie, że w Piśmie Świętym Abraham miał złożyć Izaaka, dobrze mówię? Izaaka w ofierze. A powiedziałem coś odwrotnego, że Izaak miał złożyć Abrahama w ofierze. A ostatnio mi się zdarzyło po Wigilii Paschalnej, po Wielkiej Sobocie, Wigilia Paschalna, która późnym wieczorem sobotnim zaczyna okres zmartwychwstania, to byłem zmęczony też rano i na mszy świętej Zmartwychwstania o 10 rano powiedziałem taką herezję, że dzisiaj świętujemy zmartwychwstanie Ducha Świętego. Także chyba <laughs> jedyna taka niedziela, zmartwychwstanie Ducha Świętego. Także proszę, jak nie coś takiego powiem, to nagle niech ktoś, nie wiem, zawoła, że tutaj jest coś nie tak. No dobrze, w każdym razie będę próbował jakoś z Bożą pomocą tą homilię wypowiedzieć. Dzisiejsza piękna Ewangelia mówi nam o tym, że Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Jest drogą, która prowadzi do Ojca. Jest prawdą, która wyzwala z mocy ciemności. Jest życiem w Bogu na zawsze. Życiem nieustannego szczęścia, nieustannego przebywania z Ojcem, Synem i Duchem. Dzisiejsze spotkanie, jak o tym mówiłem na początku, jest uwalniające. W Chrystusie zmartwychwstałym. Jezus Chrystus będzie prowadził nas dzisiaj drogą uwolnienia, drogą zmartwychwstania. Będzie nas wyzwalał z różnych pęt i kajdan. Będzie nas oswobadzał. Będzie obdarzał nas życiem zmartwychwstałym. Jezus Chrystus objawił się po to, Aby zniszczyć dzieła diabła. Jak mówi też święty Piotr, Jezus przeszedł po ziemi dobrze czyniąc i uwalniając, wyzwabiając tych, którzy byli pod władzą diabła. Jezus Chrystus więc dzisiaj będzie egzorcyzmował nas. Dzisiaj Jezus Chrystus będzie na tym spotkaniu dla nas jako egzorcysta, który nas uwalnia, egzorcyzmuje. Jezus Chrystus nas miłuje, dlatego nie może patrzeć, jak niektórzy z nas są zniewoleni. I nie tylko chodzi o demony, o szatana, bo to zniewolenie się objawia też niekiedy poprzez tę osobę, która jest opętana, zniewolona. Ta osoba krzyczy, rzuca się, przeklina, złorzeczy, nienawidzi. Wtedy właściwie te demony, nie tyle nie ta osoba, tylko demony w tej osobie. Ale są różne inne także zniewolenia. Zniewolenie od grzechu, od nałogu, od okultyzmu. Są różne zniewolenia. I Jezus Chrystus, egzorcysta, będzie nas uwalniał. Będzie uwalniał tych, którzy teraz także słuchają przez internet tego spotkania i którzy będą w najbliższym czasie przez internet tego słuchali. Tego, co ja mówię w imię Jezusa, w imię Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, egzorcysty Ojca Niebieskiego. Jak to dobrze, że jest Jezus. Posłuchajcie pięknego hymnu z nieszporów kapłańskich, z nieszporów, które kapłani odmawiają wieczorem w sobotę i też wieczorem w niedzielę. Posłuchajcie, bo to jest hymn, który będzie też Ciebie uwalniał. Jeżeli jest taka osoba, która na naszym spotkaniu jest zniewolona, a są takie osoby, szczególnie różnego stopnia zniewolenia, ale także jeżeli w Twojej rodzinie albo ktoś bliski jest zniewolony, to teraz zrób taki akt ofiarowania tej osoby zniewolonej albo siebie, żeby Jezus uwalniał również podczas tego hymnu, który będę czytał, poprzez tą świętą modlitwę. To nie będzie egzorcyzm, to będzie hymn uwielbienia Chrystusa, który uwalnia. Więc posłuchaj. Na świętej uczcie baranka, odziani w szaty zbawienia, przebywszy Morze Czerwone, ku czci Chrystusa śpiewajmy. Słuchaj. Bo Jego ciało na skarbi na krzyżu za nas Dalej. A Jego krwią napojeni żyjemy odtąd dla Boga. Gdy noc paschalna nadeszła, mściciela miecz nas ominął i wtedy Pan nas wyzwolił spod władzy księcia ciemności. Słuchaj jeszcze. Już Chrystus Paschą jest naszą i szczerej prawdy zaczynek, niewinnym Bożym barankiem, co siebie złożył w ofierze. O jakże cenna ofiara, przez którą piekło jest starte, a lud wychodzi z niewoli, by pełnię życia odzyskać. Dalej słuchaj. Już Chrystus grób swój porzucił, zwycięski wraca z otchłani, a gdy uwięził szatana, otworzył niebo dla wszystkich. Otworzył niebo dla wszystkich. Ostań się, Jezu, dla duszy mojej radością Paschy wieczystej i nas, wskrzeszonych Twą mocą, do swego przyłącz orszaku. Do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Widzicie, jaki piękny hymn uwalniający. Czasami trzeba mówić o sprawach, których nie lubimy słuchać, które nas przerażają, które są dla nas bolesne, które wyciągają ciemne rzeczy, które działy się lub dzieją się w naszym życiu, w Twoim sercu. Trzeba mówić o takich siłach, które są siłami ciemności, które nienawidzą Boga i nas. Na Zachodzie bardzo często się zdarza, nawet ostatnio była taka osoba, z którą rozmawiałem na Zachodzie i też w Ameryce Północnej, nie tylko zresztą.